szesnaście najdroższych lekcji na rynku kryptowalut, za które nie powinieneś płacić ty. Cześć, z tej strony Piotr. Ostatnie wydarzenia z giełdą F T X oraz nie tak dawno wydarzenia z Luną spowodowały, że tysiące osób i tysiące firm potraciły miliardy dolarów. Oczywiście powodem były gigantyczne błędy, których nikt nie dostrzegał. I choć ja osobiście pieniędzy na tych wydarzeniach nie straciłem, to jednak staram się uczyć na błędach innych. My jednak, myślę, w większości jako ludzie tego absolutnie nie robimy. Powodem może być duma, powodem może być pewność siebie, czy też powodem może być w przypadku rynku kryptowalut potwierdzenie społeczne, bo kiedy dużo osób zaczyna o czymś mówić, że coś jest dobre, po prostu czasami na ślepo temu wierzymy. W moim przypadku musiało naprawdę minąć dużo czasu, aby zacząć słuchać tego, co dzieje się na rynku i przede wszystkim uczyć się właśnie na błędach, ale niekoniecznie swoich. Dziś sprawia to, że jestem mega wdzięczny, że nie muszę przechodzić przez straty, jakie mają dzisiaj ludzie, chociażby właśnie z giełdy F T X. Dlatego w dzisiejszym materiale uniwersalne lekcje, ale także te moje, które myślę przydadzą się każdemu z Was, ponieważ uważam, że pieniądze, które na tym rynku nie są stracone, które oszczędzimy, tak naprawdę w przyszłości mogą być warte dużo, dużo więcej, więc gdy nie tracimy, także potencjalnie zarabiamy. Więc w dzisiejszym materiale szesnaście lekcji, które moim zdaniem mogą być w przyszłości warte miliony. Zanim przejdziemy do lekcji numer jeden, oczywiście nie są to porady inwestycyjne, tylko moje osobiste, subiektywne przekonania, więc jeżeli to akceptujesz, łapa w górę i lecimy z tematem. Na początek zaczynamy od standardowego nie twoje klucze, nie twoje kryptowaluty. To wzięło się właściwie z wczorajszego Q and A, które prowadziłem na Instagramie, ponieważ dostałem pytanie i uświadomiłem sobie, że naprawdę jest sporo ludzi na tym rynku, którzy nie rozumieją podstaw. I to jest ok tak długo, jak się dalej uczymy. Jedno z tych pytań brzmiało, co nam daje Ledger podczas upadku giełdy. Więc tutaj sytuacja jest tak naprawdę bardzo prosta, ponieważ kiedy wysyłamy nasze środki na giełdę scentralizowaną, wtedy te środki są praktycznie własnością tej giełdy, a oni jedynie, można powiedzieć, nam są dłużni i są nam winni oddać, kiedy tego zażądamy. Jednak jak się okazuje, na przykładzie giełdy F T X nie do końca może się to wydarzyć. Więc myślę, że możemy to porównać jak do wpłaty naszej gotówki do banku. Kiedy wpłacamy gotówkę do banku, mamy tam system rezerwy cząstkowej i oczywiście tego systemu na rynku kryptowalut nie ma i być nie powinno, to jednak w bankach tradycyjnych banki mogą naszymi środkami obracać dalej. I jeżeli myślisz, że pieniądze, które złożyłeś do banku, faktycznie są twoje, to się po prostu mylisz. Co prawda wiem, że mamy bankowy fundusz gwarancyjny, jednak jeżeli przejrzycie historię banków, chociażby w samej Polsce, to znajdziecie wiele różnych przypadków, gdzie jednak ludzie swoich pieniędzy z banku nie odzyskali. Kryptowaluty dają nam możliwość być prawdziwym właścicielem naszego pieniądza. Kiedy trzymamy kryptowaluty na naszym portfelu sprzętowym, na zimnym portfelu, na hot wallecie i my, i tylko my mamy do nich klucze, mamy do nich seedy, jesteśmy jedynym właścicielem tego pieniądza i nikt, absolutnie nikt nie jest w stanie nam tego odebrać. Więc różnica jest taka, że kiedy upada giełda, mogą zabrać Twoje środki, a kiedy upada giełda, a Ty masz środki na Ledgerze, te środki dalej masz do dyspozycji w każdej jednej chwili. Kolejny, drugi wniosek, zawsze posiadaj gotówkę i zawsze posiadaj stablecoiny, ponieważ jeżeli faktycznie myślisz o długoterminowym inwestowaniu w kryptowaluty, jak ostatnie wydarzenia pokazały, ale też wydarzenia na przestrzeni ostatnich czternastu lat, zaczynając od M T Goxa, kończąc właśnie na giełdzie F T X, pomiędzy było wiele różnych sytuacji, które mogły wydawać się tragiczne, które koniec końców okazały się największymi okazjami na rynku kryptowalut. Dlatego ja cały czas zostaję przy zasadzie, że nie chcę schodzić poniżej dziesięciu procent ilości stablecoinów na moim ogólnym portfolio kryptowalut. I wiadomo, czym głębiej w bessie, tym stablecoinów mniej i odwrotnie, czym dalej w hossie, tym stablecoinów na portfelu więcej. Kluczem jednak jest, aby nigdy nie zejść do zera. Kolejnym mega dużym wnioskiem jest to, że nie warto ryzykować, zwłaszcza dobrych kryptowalut i zwłaszcza dużych ich ilości dla kilku dodatkowych procent A P R. Tutaj mam dla Ciebie taki przykład inwestycji dziesięć tysięcy złotych, dziesięć tysięcy dolarów na lat dziesięć, powiedzmy na pięć procent. Następnie druga opcja, kupujemy bitcoina, zapominamy na dziesięć lat i zobaczymy, co wyjdzie po dziesięciu latach. Jeżeli spojrzysz teraz na tą tabelkę, to zobaczysz, że po dziesięciu latach nawet nie podwoiłeś swojej inwestycji. Natomiast w przypadku bitcoina zadajemy sobie pytanie, jakie jest prawdopodobieństwo, że od dzisiaj cena bitcoina podwoi się w ciągu właśnie kolejnych dziesięciu lat. Moim zdaniem prawdopodobieństwo jest naprawdę duże. Jednak w przypadku takich inwestycji zawsze musimy ważyć ryzyko do potencjalnej nagrody. Więc w przypadku trzymania bitcoina na swoim portfelu Ledger, jak dużo ryzykujemy, że go stracimy? Tak naprawdę jest to ultra mało prawdopodobne. Natomiast jeżeli wrzucamy nasze środki w scentralizowane systemy dla kilku procent, co ryzykujemy przez kolejne dziesięć lat? Niewypłacalność firmy, ataki hakerskie, nieuczciwych właścicieli, więc tego jest naprawdę bardzo, bardzo dużo i lista się ciągnie. A czym dłuższy okres, moim zdaniem, tym ryzyko jest większe. Więc gdy dołączamy się do jakiejś nowej aplikacji, dołączamy się nawet do systemów zdecentralizowanych, zawsze musimy poznać wszystkie ryzyka i zadać sobie pytanie, czy przypadkiem nie ryzykujemy zbyt dużo dla zbyt małej nagrody. Konsekwencją tej lekcji, konsekwencją tych wniosków u mnie jest wypłacenie wszystkich środków ze wszystkich systemów scentralizowanych do czasu, kiedy będziemy mieli dużo wyższy poziom transparentności, który wierzę, że nadejdzie. I tutaj oczywiście wliczam także Yield Up, w którym do dnia dzisiejszego mam środki, pomimo tego, że około dwa miesiące temu zerwaliśmy współpracę i wciąż uważam tą firmę za firmę dobrą, to jednak chcę poczekać na ustabilizowanie się rynku i na nieco więcej informacji, które zdecydowanie podniosą moje zaufanie na wyższy poziom. Czwartą lekcją jest to, że natywny staking jest jak najbardziej ok, zwłaszcza dla dobrych projektów i zwłaszcza długoterminowo, ponieważ jeżeli inwestowałeś chociażby w bessie ostatniej, czyli cztery lata temu i trzymasz niektóre kryptowaluty nawet na tylko pięć procent, To, że z czasem ich wartość wzrasta, sprawia, że tak naprawdę zarabiasz więcej. Tę zasadę oczywiście także wykorzystuje Warren Buffett, ponieważ inwestując dawno temu, ponad trzydzieści lat temu w Coca-Colę, do dnia dzisiejszego otrzymuje zacne dywidendy, ale nie dlatego, że zainwestował wczoraj, tylko dlatego, że kupował akcje bardzo tanio i dzisiaj te dywidendy, licząc do początkowej inwestycji, są wciąż na bardzo wysokim oprocentowaniu. Natomiast jeżeli chodzi stricte o coiny, które wybrać, moim zdaniem musisz zawsze mieć na uwadze inflację, czyli liczbę coinów, danych coinów, które pojawiają się w obiegu, ponieważ ta inflacja tak naprawdę nie jest problemem tak długo, jak dany projekt cały czas się dobrze rozwija. Sprawdzasz ten projekt, sprawdzasz dane, ilość transakcji, ilość użytkowników, ilość portfeli. Widzisz także, że w danym ekosystemie jest coraz więcej aplikacji. Sprawia to, że popyt na daną kryptowalutę może być dużo, dużo większy niż inflacja, co w przypadku rynku kryptowalut zdarza się wbrew pozorom dość często. Natomiast jeżeli chodzi stricte o tokenomię różnych projektów, zachęcam Ciebie, abyś zajrzał na ten dokument. Link znajdziesz poniżej, gdzie znajdziesz ponad dwieście projektów oraz wylistowaną tokenomię każdego z nich, tak abyś mógł sprawdzić, ile tych coinów jest w obiegu, ile jeszcze się pojawi i w jakim tempie wpływają na rynek. Mam nadzieję, że będzie to dla Ciebie pomocne. Jeżeli oglądasz mnie od jakiegoś czasu, to prawdopodobnie wiesz, że jednak wychodzę z założenia, że warto mieć w swoim portfolio część portfela ryzykownego. Z jednej strony oczywiście, żeby nie przegapić potencjalnych bardzo dobrych okazji, jednak głównym powodem jest to, aby nakarmić naszą chciwość, która pojawiała się, pojawia się i pojawiać się na tym rynku będzie, ponieważ jeżeli chodzi o mental, który jest nam potrzebny do inwestowania, moim zdaniem rozwijamy go do końca życia. Więc jeżeli chodzi o moje portfolio, jest to dziewięćdziesiąt procent do dziesięciu procent, czyli dziewięćdziesiąt procent jest to portfolio fundamentalne, gdzie są najmocniejsze projekty i to jest portfolio długoterminowe, natomiast dziesięć procent zostawiam na to, aby sobie nieco pofolgować i nieco bardziej zaryzykować. I w ten sposób, kiedy przychodzą te nowe super okazje, wciąż trochę kapitału jest na to, aby faktycznie w to wejść, ale nawet nie przychodzi mi do głowy, aby ruszyć moje podstawowe kryptowaluty, które akurat w tym momencie przechodzą okres stagnacji i ich cena nie wygląda zbyt atrakcyjnie. Natomiast to podejście, ta strategia, myślę, że jest bardzo indywidualna. Z jednej strony pytanie, jakie ty masz ryzyko, z drugiej strony jaki masz kapitał, ponieważ gdybym ja dzisiaj zaczynał z tysiącem złotych, prawdopodobnie nieco więcej miałbym w portfolio ryzykownym, więc każdy z nas musi tak naprawdę usiąść do swojego portfolio, sprawdzić, jakie tu projekty mamy i jakie ryzyko jesteśmy gotowi ponieść. Szósta lekcja, jaka płynie z ostatnich wydarzeń, to taka, że nie ma na rynku kryptowalut zbyt dużych graczy, aby upaść nie mogli. To oczywiście pokazuje sytuację chociażby z samym F T X-em. Pamiętajmy, że chociażby w roku dwa tysiące ósmym Lehman Brothers, czyli jedna z największych instytucji finansowych na świecie, która była uważana właśnie za taką, która jest zbyt duża, aby nie mogła upaść, faktycznie się zawaliła. Więc co dopiero, jeżeli porównamy to z rynkiem kryptowalut. Wciąż jest naprawdę bardzo wcześnie. Jednak wcześniej mieliśmy sytuację chociażby z hakiem na giełdę Binance, mieliśmy hak na Bitfinexa, mieliśmy M T Goxa, więc jak możecie zauważyć, najwięksi gracze także podlegają wielu, wielu Ryzyko. Dlatego, jeżeli nasze zaufanie opiera się tylko i wyłącznie na tym, że jakaś kryptowaluta jest duża, czy jakaś firma jest duża, więc się przyłączam i ufam tutaj stuprocentowo, moim zdaniem należy to traktować z przymrużeniem oka. Siódma lekcja, siódmy wniosek to miej ciągle perspektywę, jak wcześniej jesteśmy na rynku kryptowalut. Cały rynek kryptowalut na dzień dzisiejszy jest to około siedemset miliardów dolarów kapitalizacji rynkowej. Jeżeli połączymy wszystkie projekty, które znajdziesz chociażby na CoinMarketCap, to jednak jeżeli spojrzysz na firmę numer jeden, tradycyjną firmę, którą oczywiście jest Apple, ona posiada kapitalizację rynkową dwa przecinek cztery biliona dolarów, czyli jest większa trzykrotnie od całego rynku kryptowalut. A jeżeli od całego market capu wszystkich krypto
Odejmiemy market cap Bitcoina, zostanie nam tylko i wyłącznie pięćset miliardów dolarów.
A gdzie jeszcze inne firmy? Gdzie Microsoft? Gdzie Facebook? Gdzie tysiące innych firm, które mają miliardowe market capy? Cały czas, jeżeli masz tą perspektywę, myślę, że z większą pokorą będziemy podchodzić do tego rynku i przede wszystkim z większym zrozumieniem. Zrozumieniem co do tego, dlaczego chociażby na tym rynku mamy tak gigantyczne wahania. Małe market capy, mała płynność, nawet nie potrzeba dużego kapitału, aby zabujać tym rynkiem naprawdę bardzo mocno. Jeżeli na rynku pojawia się tak zwany F U D, czyli Fear, Uncertainty and Doubt, czyli strach, niepewność oraz zwątpienie, być może szukaj tutaj nieco prawdy. Jak to się mówi, tam gdzie jest dym, być może jest też ogień i oczywiście bardzo dobrze dla nas, kiedy zaczniemy szukać i okaże się, że był to tylko i wyłącznie dym z e-papierosa. Natomiast kiedy na rynku pojawiają się pewne fakty, które rynek bierze za potencjalne plotki, warto mieć na uwadze, że gdzieś tam może być ziarenko prawdy. Naszym zadaniem będzie szukać tej prawdy i spojrzeć w takich momentach na rynek nieco bardziej obiektywnie. Kolejną lekcją jest to, aby przemyśleć dla samego siebie, jak bardzo ważne dla nas są zyski kapitałowe, czyli hodlowanie kryptowalut po to, aby one nabrały na wartości i potem je sprzedać dla zysku, versus cash flow, czyli regularne przepływy finansowe. Moim zdaniem obie te rzeczy muszą mieć miejsce w naszych portfelach, ponieważ jeżeli mamy cash flow, pomaga on nam po prostu przetrwać trudne czasy. Jest to oczywiście jeden z powodów. Więc jeżeli trzymasz swoje portfolio i powiedzmy masz tutaj kryptowaluty, które stake'ujesz, masz tutaj kryptowaluty, które wrzuciłeś sobie na aplikacje scentralizowane, warto sobie uświadomić, jaką część na portfolio faktycznie włożyliśmy na to i ryzykujemy tym samym nieco więcej, aby mieć nieco więcej cash flow, a jaką część kapitału trzymamy na zyski kapitałowe. Znowu sytuacja będzie bardzo indywidualna. Niektórzy wrzucą sto procent swoich środków na cash flow i to jest jak najbardziej ok, jeżeli to dla siebie akceptujesz. Inni będą chcieli trzymać sto procent tylko i wyłącznie w samym Bitcoinie, jak chociażby MicroStrategy, które nawet nie pomyślało o tym, aby wrzucić jednego chociaż bitcoina na jakiekolwiek, nawet najmniejsze i najpewniejsze oprocentowanie, które były oferowane przez wiele różnych firm scentralizowanych. Gdzieś pomiędzy tymi dwoma ekstremami każdy z nas się znajduje i myślę, powinniśmy po prostu być świadomi, gdzie jesteśmy dokładnie. Kolejnym wnioskiem jest to, aby pozabezpieczać wszystkie moje portfele MetaMask Ledgerem. To, że zabezpieczamy naszego MetaMaska Ledgerem, nie oznacza, że środki są na Ledgerze. Ledger po prostu stanowi kolejny taki poziom zabezpieczenia, takie, taką bramkę dostępu do naszego MetaMaska. I do tej pory kilka moich większych portfeli, tak zwanych hot walletów, było faktycznie zabezpieczonych Ledgerem, jednak tam, gdzie były nieco mniejsze kwoty, gdzie testowałem nowe miejsca, nowe deksy, nowe farmy, tam już zabezpieczeń z Ledgerem nie było. W tym momencie postanowiłem, aby absolutnie zabezpieczyć wszystko, ponieważ po co ryzykować? Oczywiście jest dużo prościej, dużo bardziej komfortowo nie mieć zabezpieczenia z Ledgerem, ponieważ jest to dalej kolejna czynność, którą musimy wykonać w momencie, kiedy chcemy z MetaMaska skorzystać. Jednak jak już wspomniałem na początku, moim zdaniem wszystkie kryptowaluty, które ochronimy podczas naszych inwestycji przez kolejne pięć dziesięć lat, prawdopodobnie odpłacą się dla nas bardzo dobrze w przyszłości. Kolejna, jedenasta lekcja, nie żenię się z projektami. I co dokładnie mam tutaj na myśli? Nie chodzi tutaj tylko i wyłącznie o inwestowanie w nowe projekty, w nowe kryptowaluty, ale także cały czas wracanie do naszego prywatnego portfela i sprawdzanie, jakie krypto tam mamy. Moim zdaniem, jeżeli uznajesz, że jakąś kryptowalutę dalej warto hodlować przez kolejne pięć dziesięć lat, to prawdopodobnie wciąż powinieneś uznawać, że warto ją dalej kupić. Ponieważ jeżeli poziom Twojego przekonania jest na tak wysokim poziomie, dlaczego miałbyś tego nie zrobić? Więc hodl równa się buy. Więc kiedy patrzysz na jakikolwiek projekt, który masz chociażby dzisiaj w swoim portfolio, warto zapytać siebie, czy przypadkiem się z nim nie ożeniłeś, ponieważ jeżeli patrzysz na niego i zadasz sobie pytanie, czy teraz bym go dalej dokupił i odpowiesz sobie nie, warto sprawdzić, dlaczego nie chcesz tego zrobić. Nie jesteś pewien tego projektu, nie sprawdziłeś go dokładnie. Moim zdaniem jest to jedna z najcenniejszych lekcji. Dwunastą lekcją jest to, że zwrapowane kryptowaluty, zwrapowany bitcoin nie jest prawdziwym bitcoinem. Wiele osób wrapuje swojego Ethera, wrapuje swojego bitcoina, aby wrzucić go na inne sieci, ponieważ jesteśmy kuszeni wysokim A P R. Jednak jak sytuacja pokazała z F T X-em, ponieważ oni także otworzyli swojego rodzaju bramkę, abyśmy mogli naszego bitcoina przelać na Solanę i tam na tym bitcoinie nieco więcej zarobić. I ogólnie klienci zrobili tak na szesnastu tysiącach bitcoinów. Jednak w momencie, kiedy giełda F T X wystąpiła o bankructwo, ta bramka została zamknięta. Wrapowanie oznacza spakowanie naszej kryptowaluty, aby mogła potencjalnie figurować na innym blockchainie. To jednak miej świadomość, że ten bitcoin zwrapowany nie jest prawdziwym bitcoinem. Jest to tylko nowy token, który funkcjonuje na innym blockchainie, a prawdziwy bitcoin jest zabezpieczony na smart kontrakcie, który jednak ktoś może kontrolować. Na ten moment, jeżeli wejdziecie sobie na CoinMarketCap czy na CoinGecko, wpisz sobie S O B T C i sprawdź, jak wygląda cena tego zwrapowanego bitcoina. Wczoraj było to poniżej jednego tysiąca dolarów. Dlaczego? Ponieważ ludzie wyprzedają się go masowo, ponieważ wiedzą, że już nie odzyskają swojego prawdziwego B T C, a uwierz, najprawdopodobniej to bardzo boli. Kolejnym trzynastym wnioskiem jest to, aby nie zakochiwać się, oczywiście w cudzysłowie, w liderze danego projektu, w założycielu danego projektu, ponieważ bardzo często, tutaj mamy przykład właśnie Sama Bankmana, który to uchodził za bardzo skromnego, tak samo jak Warren Buffett jeździł sobie tylko i wyłącznie Toyotą, ubierał się zwyczajnie i to, jak się okazywało, nadawało mu dużo więcej punktów zaufania. Być może wygląda to jak dobrze zorganizowana akcja P R-owa, jednak bardzo często właśnie przez to, jakie życie sam Bankman prowadzi, był porównywany do samego Warrena Buffetta, a Warren Buffett, wiadomo, równa się sukces. Warto zrozumieć, że za projektami stoją także ludzie, a ludzie po prostu popełniają błędy. Tak to już było, jest i prawdopodobnie dalej będzie. Kolejnym wnioskiem numer czternaście jest to, aby szukać maksymalnej transparentności. Moim zdaniem ta sytuacja z F T X-em odbije się bardzo dobrze dla rynku kryptowalut długoterminowo, ponieważ teraz giełdy i prawdopodobnie też aplikacje scentralizowane będą zmuszone do tego, aby dawać nam raporty faktycznie o swoich finansach, o swoich zadłużeniach, o swoich aktywach, o swoich przychodach i w ten sposób będziemy mogli dużo bardziej analizować ryzyko inwestycji dalej w różne projekty i tym samym ryzyko trzymania naszych środków na różnych giełdach. Jak wiecie, C Z bardzo mocno postawił na tak zwane Proof of Reserves, gdzie już niektóre giełdy się do tego dostosowały i faktycznie pokazały nam adresy, na których możemy sami sprawdzić, ile giełda trzyma kryptowalut. Oczywiście na pełne raporty wciąż mamy jeszcze poczekać, dlatego jeżeli jest tylko taka możliwość, sprawdzaj różnego rodzaju audyty, kiedy te audyty się odbywały i kiedy ostatnim razem jakiekolwiek raporty z danego projektu wypłynęły. Kolejnym piętnastym wnioskiem jest to, aby nie być ignorantem problemów. Tak samo jak po upadku giełdy F T X wiele osób, zanim jeszcze ogłosili bankructwo, pisało na przykład: ciekawe, czy za to, że zostawiłem moje środki na giełdzie F T X, nie dostanę jakiegoś airdropa. Jak się okazało, nie tylko nie dostaniesz airdropa, ale także dostaniesz figę z makiem, jeżeli chodzi o twoje własne środki. Więc jeżeli chodzi o ignorancję problemów, mam tutaj na myśli szybkość reagowania. Jeżeli widzisz faktycznie jakiekolwiek problemy są z jakimkolwiek projektem, a ty faktycznie w ten projekt zainwestowałeś, z jednej strony jak najszybciej należy środki ochronić, pamiętaj, zawsze możesz ewentualnie wrócić do danego projektu, z drugiej strony szukaj jak największej ilości informacji. I tutaj taki mały, dodatkowy wniosek do tego właśnie punktu, ponieważ jeżeli masz czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt projektów w swoim portfolio, możesz mieć gigantyczny problem, aby śledzić je wszystkie równocześnie. Dlatego czym więcej projektów w Twoim portfolio, oczywiście wtedy wahania potencjalnie będą mniejsze, natomiast z drugiej strony ryzykujesz, że jednak na czas nie zareagujesz. Kolejnym wnioskiem jest to, aby nie bać się zdecentralizowanych finansów, nie bać się zdecentralizowanego świata i cały czas mieć taką potrzebę, aby go poznawać bardziej, ponieważ jak widzicie, ostatnie wydarzenia pokazują, że faktycznie decentralizacja ma sens, ponieważ w zdecentralizowanym świecie mamy dużo większy poziom zaufania, ponieważ to zaufanie zostawiamy komputerom i Algorytmom. I oczywiście tak długo jak sztuczna inteligencja nie zamieni wszystkich urządzeń elektronicznych w zabójcze maszyny, moim zdaniem większe zaufanie do zdecentralizowanych projektów po prostu jest racjonalne. Oczywiście nie chcę, żebyś zrozumiał mnie źle. Wciąż uważam, że systemy scentralizowane będą miały gigantyczny udział w nowym świecie finansów, ponieważ chociażby sam próg trudności wejścia w niektóre rzeczy jest zbyt wysoki, aby niektóre osoby, myślę nawet spora ilość tych osób, mogła po prostu przejść. Biorąc te wszystkie rzeczy pod uwagę, zdecydowałem, że rozpoczynam nową serię, gdzie będę z Wami dzielił się różnymi ekosystemami. Postaram się te ekosystemy dla Was wyjaśnić oraz wyjaśnić Wam możliwości oraz ryzyka, jakie są z tymi ekosystemami związane. Myślę, że jest to dobry czas na subskrypcję, jeżeli chciałbyś być z tym na bieżąco. Natomiast bardzo często także dzielicie się swoimi błędami, więc jeżeli chciałbyś poznać największe wtopy widzów tego kanału, znajdziesz teraz ten materiał tutaj. Dzięki wielkie, trzymaj się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!